Good morning, Kambodża. No słuchajcie, dzisiaj już musi podjechać po to tuk-tuk. Nie ma innej opcji. Bałagan, bałagan, ale tu już mało zostało, także czekamy na tuk-tuczka. No zobaczcie, znowu załadowany jadę. Ja pierniczę. Czy to się nie skończy? Tyle tych jeszcze tu. Cały zamrażalnik, nie? Słuchajcie, cały zamrażarnik. Ale pomalutku, pomalutku. Już chyba mi, teraz to tylko jeszcze chyba dwie walizeczki i jestem w domu ze wszystkim. <laughs> Mordęga. Już tuk-tuk pojechał, zawiózł wszystko, nie? Także już teraz drobiazg. No dobra. Przyjechałem tam do lodówki, rzeczy trzeba szybko załadować i to rozładować i jadę dalej. Jestem wykończony już, kurde, tymi przeprowadzkami. Starczy. Z powrotem na chacie. I to chyba będą ostatnie dwie walizeczki i plecak ze sprzętem i to wsio, nie? Także mam nadzieję, że dzisiaj... A w drodze powrotnej, jak już wszystko tego, to pojadę na zupkę sobie. W nagrodę. Jest niewiarygodne. Kolejna walizka. A w domu jeszcze jedna walizka czeka mnie. I sprzęt. Czyli komputery i tak dalej, nie? Cała elektronika. Ale dam radę. Dam radę. No, myślę, że jeszcze dwa kółeczka i mam wszystko zapakowane tam, nie? Także dzisiaj już chyba nocuję tam. Ale jadę to zawieźć, to włożyć do lodówki i jak będę jechał tutaj jeszcze raz, to jadę na zupkę już, bo nie mogę wytrzymać już. Wykończony jestem. Uuu, się tak wydaje, niby nie ciężkie, nie? Ale w kółko, wiecie, nie? Spakować, rozpakować, spakować z powrotem na skuter, tam uważać też, bo wariaci jeżdżą. Uff, dobra, lecimy. Niech ja już mam to za sobą. Dobra, jadę z powrotem, ale jadę najpierw na zupkę, muszę trochę odpocząć. Co my tu mamy jeszcze z tyłu? A, tu miejsca na samochody. O, mamy tutaj myjnię, mamy tutaj myjnię. Także można skuterek będzie sobie umyć. Wężyk z wodą jest też dostępny. <laughs> Dobra. Lecę na tą zupkę odetchnąć trochę. Dobra, krótka chwila odpoczynku w Khmer Taste na zupce. I trzeba jechać dalej. Niestety, trudno i darmo. Jeszcze chyba ze dwa kursy. Lecimy. No i dobra, to się wyprowadzam. Wszystko zostawione tak jak należy. W jak najlepszym porządeczku.
Poczyszczone, ładnie, łazienka, prysznic, wszystko ładnie sprzątnięte, elegancko zostawione na jak najlepszym porządku, tak? No, także można iść, można zawijać. Ostatnią walizeczkę zabieram, kluczyk zostawiony, możemy spadać. Pa, pa! Pa, pa! Zamykamy pewien etapik kolejny. O! Jeszcze ostatni graty. <laughs> Miotełka i walizeczka. O, i tym sposobem z taką fajną końcówką na skuterze, <laughs> jak sprzątaczka. <laughs> Opuszczamy to miejsce. Wszystko fajnie, nie? Fajne, tylko trochę za duże. A tu eleganckie to wejście. To mi się najbardziej podobało, bo duży daszek na głowę nie pada, na motorek też nie. Palma zawieziona. W prezencie Adam dostał, bo ja nie będę miał gdzie postawić. Także na razie póki nie ma następnego mieszkania. <laughs> A jak będzie, to później się kupi drugą. No dobra, to lecę na tą nową chatę. Tam będzie dopiero sprzątania teraz. Mój ty pań. Jeszcze dzisiaj się nie zdrzemnąłem nawet. Jak ja w tym burdelu się tam odnajdę, to ja nie wiem. Najważniejsze tylko, żeby dojść do łóżka, nie? Jak już dojdę do łóżka, to już połowa sukcesu, nie? Przez ten <laughs> bałagan. Dobra, lecimy. Ostatni kurs. Dobra, słuchajcie. Ja jestem już w domu. <laughs> Ja pierdzielę. Tu będzie sprzątanie, układania. Jeszcze to trzeba wszystko, jak to tu rozmieścić. Kurde, dopiero pranie wstawiłem. Tam na zewnątrz. Jak to tu wszystko, jak to tu rozmieścić? Akurat deszcz zaczął padać, fajnie by się udało. Zdążyłem przed deszczem, nie? Tylko mówię, no układania, układania tutaj. O Boże, ty kochany. Najważniejsze tylko łóżko uprzątnąć, że można było się położyć. Na razie to powieszę tam gdziekolwiek, później będę myślał. Uuu, no nic, jedziemy do przodu. Jakieś nowe miejsce, Tuesday. Nowe miejsce. Tuesday.
សួស្តីសុខសប្បាយ Thank you.
Oh, nice place. Oh my goodness. I live here 1 year, you know? One piece time. <laughs>
Oh, yeah, we just opened like 7 months ago, so
Yeah. But not too much customer now, right?
it's the low season, so it's not much customer.
It's, yeah, low season, yeah. In the border problem also, you know, in Thailand, yeah.
Yes, that too. That too.
You have also swimming pool?
We do have swimming pool, yes.
Right? Upstairs?
On the second floor. Yes.
Second side. Can you show me?
Yes, of course.
Yeah.
On to
Yeah, yes, okun, okun. No to idziemy, zobaczcie, jak tu fajnie wygląda. Kurczę, no niesamowicie, nie? Pięknie oświetlone, zobaczcie tu. Jaka dżungla, ale to dobra, to w drodze powrotnej. Teraz tu <clears throat> dziewczyna mnie holuje takim szybkim krokiem. Muszę nadążyć, ale fajnie to wygląda. Dobra, będziemy wracać, to to ogarnę jeszcze, nie? Teraz idziemy zobaczyć ten basenik. Czyli restauracja i hotelik również. Bardzo fajnie. Też blisko centrum. A, you have elevator. Ale <laughs> everywhere mirror. <laughs>
Where you from, sir?
Me?
Yes.
From Poland, you know?
Poland.
Poland. You know where is? Nie wie, bidula, gdzie jest Polska? Mówię, no w Europie. A, this is rooms for customer, right? A, ona nie rozumie chyba. Zapomniałem. Czekajcie, co my tu mamy? Widok? Gruba szyba. O, jest! Jest basenik. Zobaczcie. Jest basenik. O, nawet się światełka zmienia. Kurczę, tu można z dronem wbić też. To tutaj można wbić z dronem. Zobaczcie, pięknie. Spokojnie można tutaj polatać. Kurczę. Będzie piękny widok. O, a tam na dole, gdzie mój motorek? A tam, a tu stoi, dobra. Bardzo ładnie, słuchajcie, zobaczcie, jaki widok jest. Tu. No z tej strony na dole. A nie, tu akurat na dachy. Tam mamy chyba Pub Street z tamtej strony. Pięknie. Bardzo ładnie. A what is over there? A, this is for kids. To jest dla tych, dla dzieci. A tu? A, tu jest do tego holu, tam do tej dżungli. Dobra. Idziemy zaraz na dół, wtedy tam nagram tą dżunglę. Zobaczymy, jak to wygląda. Okej. Nice. <laughs> A where you from?
I'm from Syria.
<laughs> You from Siem Reap?
Yeah.
You live here?
Yes.
You live in Siem Reap?
Yeah.
Oh.
I live in Siem Reap.
Me too. <laughs> 12 months now, you know? Tutaj. Patrzcie, jak to jest fajnie. Gdzieniegdzie jest ziemia, czyli kwiatki posadzone, a gdzieniegdzie jest woda, nie? I to fajnie jest tutaj, jeszcze tam mgiełka tutaj, zobaczcie. Coś pięknego.
Ale dżungla, ale fajne miejsce do chillowania sobie wieczorkiem, zobaczcie. No coś pięknego, nie? Powiem wam, że klimat i te kwiaty jeszcze, to wszystko wygląda jak sztuczne, nie? A one są tak soczyste, bo tam mgiełka ładnie je nawadnia. No pięknie. No tutaj rzeczywiście ktoś to wymyślił, zobaczcie, u góry na tarasikach, co można wyjść, popatrzeć na dżunglę na dole i wszystko żywe, wszystko żywe roślinki, zobaczcie. Przepięknie, patrzcie, tutaj jak zrobione jest. Można sobie przejść. Normalnie jak w dżungli. Czekajcie, można? Można przejść po tym? <laughs> Można. Ale pięknie to zrobione jest, zobaczcie. Kurczę. Coś niesamowitego, ale rzeczywiście dotknąłem tych roślin, one są mokre. One są mokrusieńkie. Jeżeli tam mgła jest cały czas, to tu jest taki mikroklimacik się stworzył, nie? Bo dookoła budynek, a wewnątrz mamy mikroklimacik jak w dżungli. No coś pięknego. Coś pięknego, jak to fajnie wygląda tutaj. Naprawdę robi robotę klimat, nie? Bardzo ładnie. Zobaczcie, jakie piękne miejsce. Czyli co? Następny obiekt odkryty. A tutaj mamy, aha, bo tutaj mamy z boku, tu jest wejście do hotelu, recepcja. A tutaj mamy restaurację. I smakołyki. Nie tylko, o, napoje wyskokowe, ale i ciastka. Widzę cię. Tuesday. Ja nie ma, taki malutki to... <laughs> Malutka mówka, to jest tylko taki malutki koreczek. No i dwa kurasanciki. Pewnie wszystko zjedli, ale tam zobaczcie, jakie mamy te. Wszystko jest. <laughs> Wszystko jest, słuchajcie, tylko ludzi nie ma. Tylko ludzi nie ma. No nie ma się co dziwić, nie? Ale kurczę, aż Micha się cieszy, jak ja widzę takie naprawdę klimatyczne miejsca, nie? Blokowiska jakoś tak niekoniecznie, ale to jest... No, warto było tutaj wbić. A poczekajcie, zapomniałem jeszcze. Can you show me business card?
Oh yes.
Yeah? Ah, this is.
You can contact us or through Telegram.
Oh. Yes, yes.
Yes.
Ciamtik. <laughs> Zobaczcie tu, a tu macie tą nazwę, nie? Tu macie nazwę, nie? Także tak to wygląda. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Na razie. Dobra. Idźmy zobaczyć do środka. Czyli hotel. Zobaczcie, Susdeju. Wow. <laughs> Oh my god.
<laughs> I can hear you. <laughs> Ale echo, zobaczcie, ja pierniczę, jak w kościele. This is hotel, right? You have business card, maybe?
Yeah, we do have, sir.
Aha.
Ibis Style Hotel Siem Reap, sir.
Aha.
And we do have the visa, sorry.
Tu macie nazwę, a tutaj też.
Yeah, that's yeah. Telegram website, Facebook.
Z tej strony można sobie zajrzeć wszystko. But not too much customer now, right? It's, yeah.
Absolutely, sir. Yeah, not many tourists now.
This is rain season and in the border problem.
Yeah.
Ale, oh my goodness, it's high. <laughs> Oh. You have also swimming pool?
We do have on third floor, sir.
Close.
Right now it's closed.
Can I see or not possible?
Yeah, I can escort you to see the yes.
You show me? Okay, thank you. Dobra, to idźmy zobaczyć. Ale echo.
And we plan to close it tomorrow because we need to money for the swimming pool.
Yeah. O, możecie się zobaczyć, tutaj macie takie huśtawki, można się pohuśtać. A, dwie windy, two elevator. Okay, we can go. A, to duża winda.
Happy for promotion.
O, widzicie, macie tutaj wszystko. Oferty, tak? Promotion.
Yeah, promotion.
Now is promotion everywhere. <laughs>
Everywhere.
Yeah. A, zobaczcie, thank you. Aha, czyli do pokoju. Uuu, tutaj tak jakby jest wyższa klasa. Te pokoje, te drzwi w ogóle, nie? Po tych drzwiach widać, że to jest całkiem inny temat już niż te oldschoolowe, nie? Także wbijamy. O, się ciepło zrobiło. Co my tu mamy? A, jest upstairs. Jesteśmy na górze. A, swimming pool is over there. A, że zrobimy jeszcze szorcika małego tutaj i lecimy. អរគុណច្រើន.
អរគុណមកជំរាបលាសុខសប្បាយ។
Hej, Waldi, Waldi w Azji, śpiewa co dzień, szuka akcji. Hej, Waldi w Kambodży, dronem leci, nowe miejsca, nowi ludzie.